Dzień dobry bardzo. Już trzeci raz, słuchajcie, podchodzę do tego, żeby e, nagrać ten film i trzeci raz go nagrywam. Od początku do końca. Zawsze trwa trzynaście do piętnastu minut i za każdym razem coś jest z nim nie tak, więc mam nadzieję, że tym razem będzie to udana próba. Zgadnijcie, o czym dzisiaj. No na pewno zgadniecie ze względu na tytuł. Będziemy gadać o Królestwie Mostu. Jak wiecie, książki są moją ogromną pasją, moim e, życiem zawodowym i moim hobby, które daje mi tak naprawdę możliwość również zarobkowania. E, swego czasu bardzo dużo o nich pisałam, bardzo dużo o nich mówiłam i zastanawiam się, czy nie wypadłam z wprawy, czy nadal mam tę umiejętność opowiadania o książkach, mówienia o nich z sensem i z jakimś takim normalnym zamysłem i czy nie wychodzi głupia głupota, gdy zaczynam tylko e, opowiadać. Sprawdzimy to i zobaczymy, czy to ma sens i w przyszłości może zaistnieć na moim kanale. Królestwo Mostu jest to książka, która miała swoją premierę piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, wydana nakładem Galerii Książki. Przeczytam Wam blurba, żeby za dużo nie spoilować, bo niestety mam tę tendencję do tego, aby płynąć od pierwszego rozdziału do zakończenia spoilerami. Zatem, gotowi? A gdybyście tak zakochali się w tej jednej osobie, którą przysięgaliście zniszczyć, czytam tego blurba już po raz czwarty Wam, wy o tym nie wiecie, ale te wszystkie pokasowane filmy zawierały tę sekwencję. Kiedy księżniczka Lara przybywa do Królestwa Mostu, by uczynić zadość postanowieniom traktatu pokojowego i poślubić władcę tej krainy, ma w głowie tylko jedną myśl. Rzucę twoje królestwo na kolana. Jest gotowa uczynić wszystko, by skruszyć jego obronę. Od najmłodszych lat była szkolona na śmiertelnie niebezpiecznego szpiega. Ma świadomość, że ta wroga kraina skrywa legendarne zło, ale i wielką obietnicę, jako jedyne przejście przez wstrząsany burzami świat. Królestwo Mostu kontroluje przepływ ludzi i towarów, a jego władca się bogaci, rujnując inne państwa, także jej oczy, ojczyznę. Lara zjawia się w pałacu, który ma stać się jej domem i jest pięknie położony wśród bujnych ogrodów. Dziewczynie zdaje się, że to raj otoczony przez wzburzone morze i poznaje przyszłego męża, Arena. Zaczyna się też zastanawiać, gdzie leży źródło zła we wrogiej dotąd krainie. Dostrzega królestwo walczące o przetrwanie, a w arenie mężczyznę, który ze wszystkich sił broni poddanych. Lara coraz lepiej rozumie konflikt o most, ale też nie może dłużej ignorować uczucia, które zaczyna ją łączyć z Arenem. Będzie musiała podjąć decyzję, czy stanie po stronie króla, czy wybawi własny lud. No właśnie, w skrócie to właśnie o tym jest książka. Koniec recenzji, dziękuję. No dobra, dobra, zaraz wróćmy, wróćmy. Ja wiem, ja wiem, jakie elementy ma zawierać ele- recenzja i absolutnie to recenzja nie była, więc pozwólcie, że trochę się naprodukuję, jeżeli chodzi o y, ten tytuł.
Wiem, że Danielle L. Jensen nie jest y, debiutantką literacką, jeżeli chodzi o tę powieść. Ma na swoim koncie trylogię Klątwy, prequel do trylogii Klątwy i trylogię Mroczne Wybrzeże. Mroczne Wybrzeża, mam świadomość, że istnieją, mam świadomość, że zostały wy-, wydane i wiem, że zbierają bardzo dobre recenzje. Właśnie przez Mroczne Wybrzeża i recenzję tejże książki skusiłam się na to. Były po prostu fenomenalne. Wszyscy zachwalali Mroczne Wybrzeża, że super książka, że autorka bardzo fajnie pisze i w dosyć ciekawy sposób prowadzi fabułę opowieści. Dlatego zdecydowałam się na nią. Był niesamowity hype w sieci. Był, no nie ukrywajmy, był, każdy gadał, każdy robił zapowiedzi, e, każdy wspominał, że to już, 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 już. No i dałam się ponieść, kupiłam. Kupiłam, a szczególnie, że można było ją kupić naprawdę dosyć e, tanio, bo był ogólnie dostępny kod, na, e, kod rabatowy na nią i ze względu na to e, sięgnęliśmy sobie rabacik i zamówiliśmy. Mówię w, w liczbie mnogiej, bo jestem ja i Kuba, Kuba też ją przeczyta. Przeczyta. Aczkolwiek wiem, że Kubie ta książka za bardzo nie będzie przypadała do gustu, bo jest bardzo mocno podkreślony wątek miłosny między głównymi bohaterami. Ale dobrze, wróćmy do naszej autorki. Autorka pochodzi z Kanady, z Calgary i mieszka tam z rodziną. No to za wiele się nie dowiedzieliśmy o autorce. Ładna kobieta. Bardzo ładna. Czemu wszystkie kobiety są takie ładne? Przez to ja wypadam blado na ich tle. Buh. Yy, no dobrze, <laughs> to tyle o autorce. Boże, jak ja źle robię recenzję. E, kontynuując. Świat przedstawiony tak naprawdę jest światem bardzo ciekawie i w sposób logiczny skonstruowanym. E, mamy tutaj kilka królestw, które są połączone mostem, a mostem dlatego, że oczywiście opływają je wody. Wody, które są targane wielkimi burzami, wielkimi mm, sztormami przez dziesięć miesięcy i tak naprawdę komunikacja może się odbywać tylko przez most, który jest w zarządzaniu i w posiadaniu właśnie przez państwo, którym e, włada Aren. Każde z królestw tak naprawdę ma swoją historię, ma swojego władcę i ma swój klimat. Mamy tutaj królestwa, które są położone na pustyni, które zmagają się ze swoimi problemami, takimi jak jest głód. E, mamy państwa, które są takimi typowymi państwami, że tak to ujmę, środkowoeuropejskimi, czyli typowym królestwem z zabudowaniami. W sensie mamy tylko budynki i trochę zielonego, nic więcej. Mamy królestwa, które są królestwami portowymi. Mamy królestwa, które są wyspiarskie i są tak naprawdę położone w dżungli. I jest potencjał, jest o czym pisać i o czym opowiadać.
Na plus również trzeba zaliczyć autorce sposób budowania napięcia. Nie jest to książka, która ma bardzo wyraźnie punkt kulminacyjny, natomiast napięcie jest od samego początku nam w dosyć dużej dawce serwowane i utrzymane do końca książki, do samego ostatniego rozdziału. <clears throat> Co zachęca tak naprawdę do zakupu i przeczytania kolejnego tomu. Jestem niesamowicie ciekawa i e, zastanawiam się kiedy, a nie wiem. Cóż można jeszcze powiedzieć o plusach tej książki? Postacie drugoplanowe. Wielu autorów, jak również Danielle L. Jensen, ma to do siebie, że w sposób bardzo fajny i zgrabny opisuje nam e, pobocznych bohaterów. Jesteśmy ich ciekawi, wiąże nas z nimi pewna emocja i lubimy ich. No w tym przypadku też tak było, ale to tak jak mówię, bardzo, bardzo częsta przypadłość, że to są fajne postacie, bardzo często fajniejsze od pierwszoplanowych. Nie wiem, z czego się to bierze, że w taki łatwy, z taką łatwością autorzy opisują nam osoby, które nie są głównymi bohaterami. Sama fabuła książki jest naprawdę porywająca, nie jest może czymś super odkrywczym, ale bardzo przyjemna w odbiorze. Jeżeli chodzi o gatunek pozycji, to muszę powiedzieć, że to przede wszystkim romans. Romans z konfliktem politycznym i szpiegowskim w tle. Mamy sceny, mamy sceny erotyczne, tak, tak, słuchajcie, jeżeli nie lubicie, to nie wiem, czy to książka dla Was, nie ma ich dużo, ale jednak są. I wydaje mi się, że fabuła jest tak budowana i napięcie, żeby czytelnik miał, o, nareszcie zrobili to. Mm, czy mi to przeszkadza? Nie wiem. Ja Wam powiem, że w tej książce y, jednak podobała mi się bardziej ta część mówiąca o szpiegowskich intrygach i, y, i, i, i tym wątku polityczno-militarnym. Ja nie jestem typową babą, aczkolwiek lubię romanse. Może dlatego ta książka tak bardzo przypadła mi do serca i do gustu. Ja Wam ją polecam. Dla mnie to jest mocne siedem i pół na dziesięć, a w mojej skali ocen to bardzo dobra ocena. Bardzo chętnie przeczytam kontynuację, której nie mogę się doczekać. No nie mogę, no urzekła mnie fabuła i pomysł na książkę to połączenie właśnie wątków militarnych, szpiegowskich, miłosnych. Nawet momenty były fajne, no co tu dużo gadać. E, minusy nie wpływają na odbiór całej historii. Kiedy będzie kolejny tom, nie wiem. Podejrzewam, że będzie najpierw druga część Mrocznego, Mrocznych Wybrzeży. To jest liczba mnoga. Mrocznych Wybrzeży, dopiero później pojawią się Królestwa Mostu. Ale zastanawiam się, skoro ta książka tak bardzo przypadła mi do gustu, czy nie sięgnąć do Mrocznych Wybrzeży? Ale z drugiej strony, czy warto?
A z jeszcze innej strony jest tyle fajnych książek, polećcie jakąś. Powiedzcie, jaką książkę warto przeczytać i o czym pogadać. Dajcie znać, czy w ogóle podobają Wam się recenzje książek, czy to jest dla Was temat ciekawy, czy chyba niekoniecznie. A może w ogóle nie czytacie? Czytacie? Pogadajmy o książkach w komentarzach. No to cóż, ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Życzę Wam dobrego dnia i bądźcie szczęśliwi. Pa, pa, cześć!